Moi drodzy, koniec tego odcinka, bo to jest jakaś patologia. A my właśnie wsiadamy...
Trzeba... Trze- no mów, mów.
My właśnie wsiadamy na prom na Phi Phi.
Trzeba opowiedzieć historię moją z podróży.
No to opowiadaj.
Co? A, kochani. Ogólnie wydarzyła się taka sytuacja, że niestety zaspałem, jak cała ekipa jechała tutaj na port y, morski, żeby się dostać na Phi Phi. I przebudziłem się, mimo tego, że próbowali mnie obudzić, z tego co słyszałem, z dziesięć razy, bez, bezskutecznie.
To bezskutecznie. <laughs>
Przebudziłem się, mówię, gdzie oni są? O nie, pojechali. Słuchajcie, odpaliłem Bolta, kliknąłem tego Bolta jeszcze w łóżku. Spakowałem się, no może w dwadzieścia trzy sekundy i wsiadłem już do tego Bolta. Mówię do niego, my friend, I have only two minutes to port. A on do mnie, okej, dwieście batów i tak jeszcze szybko po mieście nie jechałem. Naprawdę, uwierzcie mi, że to Robert Kubica by się nie powstydził. <laughs>
Moi drodzy, to jest coś niesamowitego. Po prostu przechodzimy na drugą stronę wyspy i do naszego hotelu zabiera nas ziomal łódeczką, bo jesteśmy totalnie w dupie na bezludziu po drugiej stronie wyspy. I nasz dojebany wariat nas tam zabiera. Kumacie, jesteśmy w raju. Moi drodzy, to jest po prostu raj na ziemi, naprawdę. Tajlandia jest na każdym kroku, zaskakuje w dalszym ciągu. Już ten kolor wody jest niesamowity jakiś.
Three people, three people, stand by.
A, okej.
Okay.
A.
No to co?
อ๋อไปไม่ได้
No to same, same. Niam, niam, same, same.
A, jedziemy tamtym, okej.
Good driver.
Chodź, Kasia.
Ten idzie, musi.
O, co tu się dzieje? Ja się przychylam. O, Kasia, no chodź. No na tego drugiego idziemy.
Zeskakiwać.
Tylko weź, bierz reklamówę. Nie no, ty zostań. Jak wszyscy? Trzy osoby zostają chyba. Go, go. Kocham Tajlandię, nie? Stary. Come to Phi Phi, habibi. O. Stary, jesteśmy w raju. Jak to wygląda w ogóle? To nasz hotel pięć gwiazdek.
Phuket był lepszy.
No, no, mega.
Naprawdę, Phuket to jest taka przepiękna wyspa, że jak ktoś planuje wyjazd do Tajlandii, tylko i wyłącznie Phuket, jest rewelacja.
Nigdy nie jedźcie na Phuket.
Piękne plaże, stare miasto. Jak w Sosnowcu.
Zostaliśmy naczelnymi hejterami Phuketu, nie? Nigdy nie jedźcie na ten Phuket. Chyba że jesteście rozwodnikami. <laughs> Albo...
Brawo, brawo.
Stary, jak to wygląda wszystko. Jakie lasy namorzynowe w ogóle. Kajaczkiem by tu się popływało, co?
Ale tu ryby muszą być. Ale tu musi być branie.
Sranie, kurwa. W takim miejscu. Normalnie mamy pająka. O, stary, jaka chata.
Cześć, witam wszystkich. Znajdujemy się właśnie na Phi Phi Island. To tyle z mojej przemowy.
Ej, moi drodzy, takie coś z klimą. Pokaż łazienkę. Łazienka jest tragiczna.
Max miał za darmo, bo to ja płaciłam.
O dobra, łazienka jak na tajskie warunki jest dalej git. Jest cudownie. No, ale telewizor prawie płaski. I to kosztowało pięćdziesiąt złotych. Moi drodzy, czterdzieści dni życia w raju. Ja nie mogę tego przeżyć. Teraz idziemy sobie wypić szejka z mango, zjeść coś, co przed chwilą wyciągnęli z wody i poleżeć na plaży przy błękitnej, przejrzystej wodzie. Będziemy wyciągali rekiny z wody rękami, rozumiecie to? Coś pięknego. Moi drodzy, mamy na plaży sto pięćdziesiąt metrów. To jest niewyobrażalne po prostu, co tu się dzieje.
Niesamowite.
O człowieku.
My life is a movie.
Idziemy się prze... Patrzcie, jak krab zapieprza z czymś w ręce. Tu, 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 gdzieś, gdzie... Czekaj, muszę go zbliżyć. O, to jest on, tak, to jest on. Patrzcie.
A to co, Max?
No krab. No kraby.
Ale śmiesznie.
Ty, ale jakie one mają oczy wypukłe.
Chodź.
Jesteśmy w raju. Powiedziałem to tylko sto razy w tym odcinku. Ale jesteśmy w raju. Siemanko. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Wstałem właśnie, jest po ósmej. Lecę szybko pranie zabrać. Zabrać, odebrać pranie. Bo tutaj wszędzie na każdym rogu jest pralnia, także jak ktoś tu przyjeżdża na dłużej niż tydzień, to i tak się pakuje tak samo jak na tydzień. Ja mam zapakowane, sami widzieliście w pierwszym odcinku, jak mało rzeczy i po prostu chodzimy robić pranie. Pranie kosztuje, yy, za dwie osoby pranie kosztuje dwanaście złotych, czyli na jedną osobę to jest sześć złotych. Pranie, pranie z suszeniem. Więc śmieszne pieniążki. A mamy wszystko wyprane. I pranko odebrane. Trochę jestem zaklejony, ale lecę do pokoju. Ogarniamy się i szukamy łódki, która nas owiezie dookoła wyspy. Mam nadzieję, że zobaczymy rekiny. Lewandowski!
Yeah, who win? You win! Yeah, yeah, who win?
Yeah! Idziemy teraz z naszym wariacikiem, przewodnikiem na łódkę i płyniemy. Mamy za sześćdziesiąt złotych sześciogodzinny rejs. I gościu powiedział, że na dwieście procent zobaczymy rekiny i żółwie. Także trzymam go za słowa, mam nadzieję, że jest dobry z matmy.
To jest kapitan Jack Sparrow. To jest Monkey Beach. Ale też jakieś nurkowanko tu jest. Niestety nie mam GoPro, więc wam nic nie nagram pod wodą.
Co on ma?
Ale ja oprócz nagrywania muszę też jakoś z tego korzystać.
On ma taki leż. Pomóż mi to założyć. Właśnie, jak się to gówno zakłada.
Kochanie, jak nastroje?
Super, super!
Super!
My friend!
Good, good, thank you. Czekaj! Chyba go oddychać.
Rozpierdol, tu są rekiny normalnie, kumacie to?
Zassało mi nos.
To, na, to nasz kapitan Jack Sparrow.
Ej.
Say, say hi to YouTube. Kałabanga.
I'm chasing for the highs, afraid of getting close to someone else. Been running all my life to realize I'm running from myself. But I can't take it any longer now. This time I've had enough. Yeah, I can't take it any longer now, 'cause I won't give you up. If you could stay tonight, and when the night is over, then I have faith and I'm freedom. If you could stay tonight, I won't let go this time, 'cause I have faith and I'm freedom.
Moi drodzy, no nie mam jak wam tego pokazać, ale widzieliśmy rekiny normalnie. Ta woda tu ma taki kolor. Kosmos. Widzieliśmy rekiny i węże morskie, kumacie to? Już naprawdę, już tylko brakuje żółwi do szczęścia. Cześć. Coś niesamowitego. Ty, Maya Bay. Jak sobie wpisać, wpisujecie w Google Tajlandia, to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wyskakuje właśnie to z lotu ptaka. Pytałem gościa, zapytał, czy możemy polatać. Jego łódka robi kółka z dymu. Co jest grane? Powiedz...
Okej.
Powiedział, że jeśli tutaj odpalę drona, to nas tutaj zastrzelą. <laughs>
Okej, jest, jest. Mówi, że nie możemy za blisko podpłynąć.
Nie podpłyniemy, bo jest, jest odpływ.
Jest, jest.
A poza tym wyjście na plażę kosztuje pięćdziesiąt złotych. I szczerze, chyba mamy wszyscy w dupie płacimy pięćdziesiąt złotych za to, żeby depnąć na plażę. A stąd jest pięknie tak samo. Ole, jakie fale tu już są.
Trzymaj mnie. Wyjść. Dawid,
Nawet nie mamy zamiaru wchodzić na Maya Bay. Zobaczcie, jakie są kolejki. Nie, nie dość, że trzeba zapłacić pięć dych, to jeszcze czeka się taką kolejką. Ale hit. To nawet mi nie zależy, żeby tam stać, skoro wszyscy tam jadą. My wolimy takie miejsca bez ludzi. Too many, too many, my friend, too many people.
To jest ta Maja?
Moi drodzy, myślę, że już spełnienie w stu procentach. Widzieliśmy rekiny, węże i żółwia morskiego. Coś, coś pięknego. Wyglądają normalnie jak w bajce. Strasznie mnie dupa boli, że nie mam GoPro, żeby to pokazać, ale jest tutaj. Dawidziu, jak żółwik? Bardzo fajny. Duzi, taki duży. I słodziutki, fajną buźkę. Mega. Moi drodzy, zbliżamy się do Bamboo Island. Możecie zobaczyć, to jest tak czysta woda, że widać wszystko. Wszystko widać. Zobaczcie, jak ta woda jest tak przezroczysta, że nawet nie muszę telefonu wkładać pod wodę. Wszystko widać.
Chyba już, co? Co jest?
Ojejku!
Ale hit.
Nie, nie na raz. Ja pierdolę.
Widać normalnie rybki przed telefonem przez wodę, no hit.
Daj telefon
Jakby się udało rekina zobaczyć tutaj, to byłoby grubo, żeby go nagrać, ale wątpię. Coś niesamowitego. Rekin ucieknie od łódki. Pięknie tu jest. Ta woda jest tak czysta. Wycieczka generalnie myślę, że udana. Ale tak mnie zmęczyła ta wycieczka, że zasypiam na siedząco normalnie. O, strzykwa. Patrzcie, ogórki, ogórki morskie goście wyciągnął.
A,
To z tym Dawid pijesz drinka?
gładziutko.
It's uh, the gypsy people from the Thailand. We eat.
You eat it?
I, I don't eat. I don't eat.
Buzia mnie tak piecze.
It's, it's not good?
It's good.
Good, but you don't like.
Yeah. I don't. I don't like.
Dziwne?
Ogór morski.
Same.
Moi drodzy, strasznie nas zmęczyła już ta łódka. Jedziemy do miasta coś zjeść i do domku spać na drzemeczkę. Wczoraj na filmiku, jak przypłynęliśmy tutaj, odpływaliśmy stamtąd, a dzisiaj tutaj jest woda dotąd i aż tak daleko. Hit, jak tutaj działają te przypływy i odpływy w tym kraju. Niesamowite to jest. Idziemy na główne, na główne miasto jakby zjeść coś i mamy godzinkę i nasz ziomal nas zabierze z łódki znowu na naszą część wyspy, bo my jesteśmy za tym wszystkim tam jeszcze hen daleko z drugiej strony. I szczerze mi odpowiada, że tam jest cisza i spokój, więc wolałbym tam, jak drugi raz przypłynął. Ale tutaj wszędzie jest imprezka, także jak ktoś woli, jak się dużo dzieje, to ta część wyspy większa jest lepsza. A tam u nas jest cisza i dosłownie przez cały dzień to na plaży i w mieście to łącznie z dwadzieścia osób poza tubylcami. I zobaczcie, szliśmy, nie było, nie było tu wody i znowu jest. To jest jakiś kosmos. O co tu chodzi w ogóle? Daleko jesteśmy od plaży, a tu dalej jest tyle wody, nie? Dziwne, no w sensie nigdzie... O, krabik, patrzcie to. Maluszek. Jakby w żadnym kraju jeszcze takiego czegoś nie doświadczyłem, takich szybkich przypływów, odpływów. Ale tutaj tak jest. Jest też przepięknie. O, rybka sobie pływa. Rybka lubi pływać. <laughs> Dobrze, moi drodzy, to było na tyle z Phi Phi. Wczoraj nagrałem zakończenie, ale już mieliśmy chillerkę. Zostawcie suba i łapki w górę. Nara.